Była sobie baba Jaga, miała chatkę z masła, a w tej chatce same dziwy cyc iskierka zgasła.
To już jest 12. Integracyjny Festiwal Twórczości Teatralnej Dzieci i Młodzieży. Mam przyjemność spotykać się z grupą przedszkolaków, szkół podstawowych i naszego specjalnego ośrodka warsztatów terapii zajęciowej z terenu miasta Koła i okolic. Jest 5 zespołów i oczywiście, jak sama nazwa mówi, jest to Integracyjny Festiwal Teatralny, czyli grupy przedstawiają swoje przedstawienia, które przygotowały o różnej tematyce. Z reguły jest to nawiązanie do świąt, ale bywają też takie, które wypracowują na co dzień podczas pracy w szkołach. Jest jury oczywiście, bo jak każdy festiwal musi mieć formę konkursu, ale wszyscy na koniec otrzymują złote laski i podziękowania w postaci drobnych upominków. Jury zwraca uwagę na coś specjalnego, co zachwyciło w wykonaniu każdej grupy. Może to być scenografia, może to być tekst, może to być gra aktorska, no najróżniejsze.
Boli mnie głowa i nie mogę spać, chociaż za progiem sowa pohukuje. Na kurzej nóżce mam posprzątać dom, lecz dwoje dzieci pomysł mi ten psuje. Tylko jeść, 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 w brzuchu burczy mi. Nie widzę wyjścia, coś mnie pcha do zbrodni, a burczenie to, jak ja dobrze znam, nigdy nie gaśnie, bo rzadko ktoś przychodzi. Nie wiem, czy wierzę mu, czy nie wierzę. Wierzę mu, czy nie wierzę.
Jaś od stołu szybko wstał, na podwórko pędzić chciał. Mama jednak głośno woła.
Czekaj, Jasiu, spójrz dokoła, sprzątnij proszę talerz szybko, nie zachowuj się tak brzydko. Tłumaczyłam często tobie, każdy sprząta sam po sobie. Twe zabawki leżą wszędzie, niech w pokoju ład znów będzie.
Fotografujesz, muzyki słuchasz, sieć przeszukujesz, nowych gier szukasz, wysyłasz teksty, kumpli zabawiasz i czasem przez nią jeszcze rozmawiasz.
Telefon.
Brawo! Jak masz na imię?
P.
Kacper. Mikołaj wprost. Nie wiem, skąd Mikołaj to ma, ale skądś tam ma i przywiózł takie słodycze, słodkości, więc smacznego Ci życzymy.
Ciągle.
A za ulicy śliski jak kobiety. Mokre niebo się opuszcza coraz bliżej. Żeby przebić się w zmartwionej deszczem wodzie. A ja chodzę desperacko i na przede wszystkim mokre. Patrzą na mnie rozpędnica deszczu krople. Patrzą na mnie rozmarzone w deszczu oknie. To nic, ciągle pada. Ludzie biegną, bo się bardzo łowią deszczu. Stoją w bramie rzeczy i siebie dla mnie wieszczą. Ludzie skaczą przez kałuże w drodze, a ja.
Co się mogło stać? Przecież wszyscy wiedzieli o moich urodzinach. Co roku w tym dniu dom jest pełen gości. Dlaczego dzisiaj nie ma nikogo? Czyżby zapomnieli?
Nie czekaj, żabko, nie czekaj, dziś nikt do ciebie nie przyjdzie.
Dlaczego? Czy w lesie stało się coś złego?
W lesie zamieszkała wstrętna plotka. Zwierzęta jej posłuchały i dlatego nie chcą do ciebie przyjść.
Następnie udali się na odpoczynek.